Witam bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo, że postanowiłeś spędzić ten poranek z naszym kanałem. Dzisiaj mamy przeznaczony werset z Ewangelii Mateusza z 5 rozdziału, werset 48. Bądźcie więc doskonali, tak jak doskonały jest wasz Ojciec, który jest w niebie. I no <laughs> ładnie, Pan Bóg dał nam miliony różnych przykazań i teraz jeszcze mówi na to wszystko mi, że mam być doskonały. Nie dam rady. No po prostu nie dam rady. Ale nie załamuj się. Pan Bóg nigdy nie daje przykazań, rzeczy, rad, których nie jesteś w stanie spełnić. Musisz pamiętać, że On jest bardzo dobrym Ojcem. On nigdy nie będzie wymagał czegoś od ciebie, czego nie jesteś w stanie Mu dać. Jeżeli będzie wymagał czegoś, czego nie masz, to najpierw cię do tego uzdolni. Najpierw cię uzdolni, a potem dopiero będzie wymagał. Także się nie przejmuj. Musisz mieć pewność, że Pan Bóg jest Bogiem bardzo, bardzo dobrym i wyrozumiałym, bogatym w łaskę. No dobrze, więc jak być doskonałym? Jak być doskonałym? No, tutaj Pan Bóg mówi, macie być doskonali, Pan Jezus mówi, macie być doskonali tak jak ja jestem doskonałym. No musimy troszkę zobaczyć na kontekst, o co chodzi w tym fragmencie. I tutaj przeczytam werset 45, również z tego rozdziału, gdzie myślę kontekst jest najlepiej ujęty. Abyście byli synami waszego Ojca, który jest w niebie. On bowiem sprawia, że jego słońce wschodzi nad złymi i nad dobrymi i deszcz zsyła na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Czyli Pan Bóg, ta doskonałość Pana Boga polega na tym, że On miłuje również tych, którzy Go nienawidzą. Zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Pan Bóg potrafi właśnie miłować, potrafił nawet miłować tych, którzy Go przybijali do krzyża. I to jest pewna doskonałość, którą On by chciał, żeby w nas była. Ale również możesz spojrzeć na ten werset troszkę inaczej, że Pan Bóg, skoro daje nam takie przykazanie, to znaczy, że to jest pewna obietnica, że jak będę z Nim chodził, to On mnie takim uczyni. Tylko czy chcesz być taki? Ja bym chciał. Wierzę, że ty również. No dlatego oglądasz tego typu programy, dlatego subskrybujesz, mam nadzieję, właśnie kanał Adwentyści Gdańsk. I wierzę, że właśnie tak należy na to patrzeć. Pan Bóg chce nas zmienić, a On chce nas uczynić takimi, żebyśmy byli w stanie miłować naszych nieprzyjaciół. To może być trudny proces, ponieważ my z natury nie mamy czegoś takiego. To może wymagać od nas pewnych trudnych doświadczeń, ale nie mamy co się łamać, ponieważ jak jest napisane w Rzymian w rozdziale 8, Pan Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu.
Dobrze jest o tym zawsze pamiętać. I teraz jakbyśmy się zastanowili, że tutaj czytaliśmy o tym, że mamy nie miłować naszych nieprzyjaciół, że Pan Bóg jest taki, który zsyła deszcz błogosławieństw na dobrych i na złych. No ale właśnie jakby się tak zastanowić, to jest najrozsądniejsza rzecz, jaką moglibyśmy zrobić. Jeżeli ktoś nam czyni źle i my byśmy dalej mu oddawali złem za złe, to do czego to prowadzi? Nic dobrego z tego nigdy nie wyniknie. Tylko eskalacja przemocy. To jest bardzo rozsądna rzecz. Nawet patrząc tak po ludzku, poprzez ludzki rozsądek. Tak należałoby czynić. Kiedyś słyszałem pewną taką historię pewnego człowieka, który obudził się w nocy, ponieważ słyszał jakiś hałas na swoim podwórku. Wyszedł na zewnątrz i zobaczył, że pewni mężczyźni kradli mu drewno. No i zastanowił się, co zrobić, a że był chrześcijaninem. Poszedł do kuchni, przygotował im herbatę i poszedł z tą zastawą i powiedział do tych mężczyzn: panowie, przepraszam, jak skończycie, to tutaj zostawiłem wam herbatkę i napijcie się, proszę. Ci ludzie tak zbaranieli, nie wiedzieli, co jest grane, że po prostu zostawili go. Zostawili. Stwierdzili, że to po prostu ich rozbroiło całkowicie. W pewnym sensie zobaczyli, co zrobili nie tak. Pan Bóg w ten sposób by chciał, abyśmy zło zwyciężali dobrem. Czyli a właśnie jak jest z tą doskonałością? W jaki sposób my możemy być doskonali? Tak poza właśnie miłowaniem naszych nieprzyjaciół, jednak Pan Bóg tutaj wyraźnie czyni, że mówi, że mamy być doskonali. W jaki sposób człowiek, grzeszny człowiek, może być doskonały? I tutaj warto, żebyśmy zobaczyli werset z drugiego listu do Koryntian z 8 rozdziału, werset 12. Jeśli bowiem najpierw jest gotowość, jest przyjmowana według tego, co kto ma, a nie według tego, czego nie ma. Jeszcze raz, o co tutaj chodzi? Czyli jeśli jest gotowość, ona jest przyjmowana według tego, co kto ma, a nie według tego, co kto nie ma. Czyli jeżeli ty, powiedzmy, masz tyle wiary, to Pan Bóg nie wymaga od ciebie tyle wiary. Wymaga tyle. Dokładnie tyle. Jeżeli dzisiaj jesteś na tym etapie wzrostu duchowego, to Pan Bóg wymaga od ciebie, żebyś zgodnie z tym etapem wzrostu duchowego postępował. Czyli daj z siebie wszystko na dzisiaj. Na tyle, ile możesz dać. W ten sposób będziesz doskonały jakby w swojej sferze. Tak jak Pan Bóg w swojej sferze jest doskonały, tak ty możesz być doskonały w swojej sferze.
Czyli jeżeli oddasz Bogu dzisiaj właśnie swoje życie, poprosisz Go, żeby o prowadzenie na dzisiejszy dzień, nie na jutro, na pojutrze, na dzień dzisiejszy. Poproś Go o prowadzenie na dzień dzisiejszy, na dzisiejszą twoją sytuację, na dzisiejszy twój wzrost duchowy. To wtedy Pan Bóg będzie postrzegał to jako doskonałość, ponieważ nic więcej, nic lepszego zrobić nie mogłeś. Ponieważ jeżeli jest ta, jak czytaliśmy w tym wersecie, jeżeli jest ta gotowość, to jest ona przyjmowana według tego, co ma. Więc oddaj Bogu to, co masz. Daj Mu wszystko, daj Mu 100%. Pan Bóg nie wymaga od ciebie, żebyś dał Mu 120, bo nie masz tych 20%. Daj Mu 100. Tyle, ile możesz. Tyle, ile jesteś w stanie. W ten sposób będziesz w swojej sferze doskonały. Później oczywiście w ramach tego, jak będziesz chodził z Bogiem, pewne rzeczy będą zmieniały w twoim życiu. Pan Bóg będzie budował twój charakter i pewne zachowania i pewne sytuacje, jakie będą stały przed tobą, mogą być trudniejsze. Sytuacje, których obecnie dzisiaj nie byś był w stanie im sprostać. To może za rok, dwa Pan Bóg da ci właśnie takie trudniejsze sytuacje w życiu. I wtedy będzie wymagał więcej. Ale na dzisiaj wymaga tyle, ile jesteś w stanie Mu dać. Czyli dzisiaj masz powierzyć Mu swoją drogę. To od ciebie Pan Bóg wymaga, żebyś w pełni powierzył Mu swoją drogę. Oczywiście zrób to też, o czym Duch Święty ciebie napomina. Pan Bóg powiedział do Abrahama, to jest rozdział 17 Księgi Rodzaju. Chodź przed moim obliczem i bądź doskonały. Chciałbym, żebyśmy pomodlili się wspólnie właśnie o to, żebyśmy chodzili przed Jego obliczem i w ten sposób byli doskonali. Panie nasz Ojcze, Ty jesteś doskonały we wszystkim. My jesteśmy grzesznymi istotami, którzy mamy wiele sobie do zarzucenia. Ty masz nam wiele do zarzucenia. Ale wierzymy, że wszystkie nasze niedostatki są uzupełniane przez doskonałość naszego Zbawiciela, który we wszystkim nas wyprzedza, który we wszystkim nas uzupełnia. Wierzymy, że jeżeli oddaliśmy Tobie nasze życie, to patrzysz na nas tak jak na Jezusa. Dziękujemy Ci za to. Prosimy teraz, żebyśmy mogli pod tą osłoną Chrystusa kroczyć dzisiejszego dnia. Oddajemy Tobie cały nasz dzień. Prosimy bardzo, żebyś nas prowadził, żebyśmy mogli być doskonali w naszej sferze, tak jak Ty jesteś doskonały w Twojej. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, jeżeli chciałbyś więcej usłyszeć, zapraszam do subskrybowania. Zostaw łapkę w górę, komentarz lub napisz do nas maila. Do zobaczenia jutro. Cześć.